Łukasz, bardzo miło jest mi Ciebie widzieć na trzydziestym, dzień dobry, na trzydziestym czwartym.
Cześć, dzień dobry. Siema, dzisiaj to siema powinno się być.
Tak, siema Łukasz.
Siema.
Widzimy się dzisiaj na trzydziestym czwartym finale WOŚP-u. W jaki sposób Ty wspierasz tę fundację w tym roku?
Wiesz co, wspieram fundację od lat, a w tym roku to jest kolacja ze mną, plus private shopping z kwotą do wydania i bierzesz rzeczy za darmo, czyli pieniądze, czyli pieniądze, które wpłaciłeś, wpłaciłaś na WOŚP, lądują na konto WOŚP-u i pomagają dzieciom, a ubrania i czas ze mną masz za free, więc wydaje mi się, że fajna rzecz.
Marzenie!
Mam nadzieję, że wiele osób wejdzie na tą aukcję i będzie licytować. Albo wybiorą sobie inną aukcję, która jest dla nich bardzo w jakiś sposób bliska, albo, albo, albo no nie wiem, czują connection z tym. Chodzi o to, że szczyt jest jeden i, i wydaje mi się, że niezależnie, czy wybierzecie Łukasz Jemioł, czy, czy lot z kimś, czy jakieś inne fajne rzeczy, czy z Asią Przetakiewicz fajną aukcję, na którą też ja tam klikam, klikam i podbijam, więc e, wydaje mi się, że chodzi o to, że zbieramy pieniądze na potrzebny cel i wszyscy, którzy w jakiś sposób byli kiedykolwiek w szpitalu, albo dzieci, e, albo ktoś, kto się urodził w czasie WOŚP-u i miał do czynienia z tym sprzętem, z tym serduszkiem, niekwestionowaną sprawą jest to, że orkiestra pomaga i, i jest o tym, żeby ta służba zdrowia w Polsce była na lepszym poziomie. I to jest dla mnie najważniejsze w tej aukcji i co roku wystawiam coś innego.
Łukasz, trzymam kciuki w takim razie za tę aukcję, żeby ta kwota była jak największa.
Fajna, tak, tak.
Fajna. A ile już jest? Kojarzysz?
Nie wiem, nie sprawdzałem, ale tam cały czas rośnie, rośnie, rośnie.
Czyli ktoś walczy.
Zaraz będę wrzu- zaraz będę wrzucał i mam nadzieję, że poleci do góry.
U ciebie też bardzo dużo się dzieje w życiu zawodowym, w życiu prywatnym. Świętujesz dwudziestolecie pracy. Ja byłam na niesamowitym, byłam na niesamowitym pokazie, naprawdę imponujące, mogę powiedzieć, show.
Byłaś na pokazie.
Wiemy, że teraz jest też, wyszedł właściwie twój dokument. Co byś mógł tak w sp-, w skrócie o nim powiedzieć, czego my się możemy spodziewać, odpalając, o, włączając ten dokument?
Słuchaj, dokument na playerze jest czymś bardzo oryginalnym, bo pokazującym pracę i backstage projektanta, coś, czego w Polsce nie było tak naprawdę. E, byłem bardzo onieśmielony tą propozycją, to jest po pierwsze. Po drugie, kręciło mi się to bardzo fajnie, ale też bo ogromny zaszczyt, tak, tak, jest to ogromny zaszczyt, ale też Player i T V N chciało pokazać Otoczkę wokół pokazu, sam pokaz, przygotowania, bardzo dużo procesów, które wpływają na to, żeby to piętnaście minut, a przygotowania ponadroczne, żeby wypaliły.
Ale to też ogromny zaszczyt, bo jest wielu piel-, projektantów.
I myślę, że ten dokument, na który Państwa bardzo zapraszam, jest o tyle interesujący, bo dowiedzą się Państwo tak naprawdę i wszyscy, którzy mają ochotę to zobaczyć, jak wygląda praca ogromnego zespołu ludzi nad jakimś projektem. I myślę, że jest to akurat bardzo ciekawe, bo ludzie nie mają świadomości, ile to jest pracy, jak to jest złożony proces, jak to wygląda od podszewki. I, i, i myślę, że dlatego to jest interesujące i dlatego to jest fajne poświęcenia czterdziestu paru minut. Myślę też, że player wszedł z taką propozycją dokumentów, ten jest jednym z pierwszych, czymś bardzo oryginalnym na, na naszym rynku i wydaje mi się, że, że z naprawdę za, zapartym tchem się to ogląda i jest taki fajny niedosyt, że mogłoby to jeszcze trochę potrwać, co wydarzy się za chwilę, więc jak byłaś na pokazie, to super, fajnie, że go widziałaś, bo ja go widziałem od, od tej drugiej strony, ale nikt nie jest w stanie zobaczyć pokazu od drugiej strony, a tam w tym dokumencie jest wszystko fajnie pokazane, te nerwy, emocje, praca stu pięćdziesięciu osób, całej firmy. No, yy, myślę, że to jest super zapis emocji takich z wielu, wielu tygodni, ale też świetnych gwiazd, fantastycznych rozmówców, dziennikarzy, osobowości. No jest to naprawdę fajna rzecz. Runway Diaries, zapraszam serdecznie.
Ostatnie modowe pytanie. Teraz jest czas studniówek. Jak to, jak ty w ogóle byś ubrał kogoś na studniówkę? Chodzi mi tutaj o, o dziewczynę, która, która ma przeżyć ten wyjątkowy wieczór.
Wiesz co, ubrałbym bardzo skromnie. Wydaje mi się, że studniówka to jest taki moment e, przejścia z młodzieńczości do dorosłości i pamiętam swoją studniówkę, pamiętam jakąś taką e, pewną elegancję, oczywiście w swoim stylu, bo każdy ma swój styl, ale e, chyba poszedłbym w coś bardzo stosownego do okazji, e, w fajne kolory, bo nie, może nie bójmy się koloru, ale coś, co nie jest wulgarne, co jest w dobrym stylu i coś, w czym ktoś będzie się czuł niezbyt wyzywająco. Myślę, że e, to jest taki moment bardzo piękny właśnie wejścia w ten świat taki symboliczny, dorosły i, i wydaje mi się, że ta studniówka jest takim symbolem i chyba ją się pamięta całe życie i fajnie dziewczyny wystąpić w czymś stosownym do okazji. No i, no i tyle. I tak, tak, taki mam pomysł.
Mhm.
Może być to czekolada, może być czarny, ale może być to złamany jakiś mocny kolor.
E, ale coś bardziej zakrywającego niż odkrywającego chyba.
Okej. Właśnie miałam pytać, czego w ogóle nie powinniśmy zakładać na, na tę studniówkę. Nie wiem, odkryte ja- ramiona, czy są wskazane?
Nie wiem, chyba... Nie, ramiona, ramiona chyba okej, ale jakieś takie za krótkie e, długości albo wydekolon, wy, zbyt duży dekolt, to myślę, że chyba to nie jest ten moment, ten czas.
Mhm. A miałeś okazję już e, sprzedać jakąś sukienkę dla dziewczyny?
Wiesz co, ma, my mamy sieć butików, więc trochę to jest tak, że pewnie tak, e, pewnie tak się wydarzyło, ale na pewno jest to, wiele mam i córek szuka późną jesienią już sukienek na studniówkę, a w styczniu, lutym, no bo chyba one do lutego trwają, no to to są już pełne takie mocne poszukiwania i myślę, że jeśli ktoś szuka ich o wiele wcześniej, to znaczy, że to jest bardzo ważny moment, żeby stosownie się ubrać. Ale też nie, zap- nie zapominajmy o panach, no myślę, że panowie super, chyba nie smoking, chyba za poważnie, po prostu fajny garnitur, dobrze skrojony, będzie super e, propozycją do, do tej młodej dziewczyny, która też wystąpi pięknie, mam nadzieję, ubrana.
Dziękuję Ci pięknie, Łukasz, za rozmowę.
Dziękuję.
Trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia.
Dziękuję. Trzymam kciuki za aukcję, żeby poszybowała do góry. Dzięki bardzo.
Dzięki.